No ja myślę, że to powinni ocenić przede wszystkim uczestnicy. Z tego, co ja obserwuję, to wszyscy się tutaj bardzo dobrze bawimy. Zarówno prowadzący, jak i tutaj no, ludzie, którzy tutaj uczestniczą. A poza tym wspaniała atmosfera hotelu, warunki, no i świetna organizacja. Naprawdę jestem pełen podziwu. Tutaj ten festiwal odbywa się już po raz któryś, to jest już druga edycja. W międzyczasie jeszcze dużo innych wydarzeń fotograficznych i praktycznie zawsze jak jestem, jestem pod dużym wrażeniem tego, jak tutaj organizacyjnie jest to fajnie zrobione. Staram się przekazać jak najwięcej wiedzy, o ile jest to oczywiście możliwe w tak krótkim czasie. Dzisiaj opowiadaliśmy przede wszystkim na temat światła w portrecie, ustawialiśmy sobie pewien schemat oświetleniowy, no i korzystaliśmy z efektów tak zwanego ring flasha, bardzo często wykorzystywanego w fotografii modowej, jak również bawiliśmy się mieszaniem światła, a pretekstem była dla nas scenografia ustawiona tam na górze.